Camper.
Siema widzowie, gramy se w CS-a. Więc no, come on.
Chodzą. Ja mam defa, jak coś pamiętaj.
I chcesz mi powiedzieć? Aha. Pod koniec ich już wyjaśniłem, ale chujowo, ale pod koniec ich wyjaśniłem już.
Jak ci idzie?
Nie wiem, you are amazing! Chłopy na niego pojedynczo wychodzą. Jeszcze, nie wiem. Mi się przy takie rundy grać odechciewa. O Boże, dobra, ja to forsuję, mam w piście wszystko. No i widzisz, i przegramy mecz. I będzie, zobacz, będzie 14-16, kurde. I przez tą pistoletówkę przegramy grę. Zawsze tak jest. Przegramy znowu rundę? Ciekawe. No. <laughs> Nie wiem, wy jesteście zajebiści. Jak możecie tak wypierdolić w 3 sekundy?
Ale masz łzę boli.
Wyjść mi się z tej gry chce. Dobra, it doesn't make sense this game. Kurwa, mogę zajebać tam AWP. Daję dychę, że to przegramy.
Ja Monstera.
Chyba dychę wygrałem. Brawo. Good job, guys, we won. Gdzie jest?
Jest za zielonym.
Dostał, dostał. Zajebioza.
Obsłużyłem mu AWP troszkę.
Let me go away. Nic mu nie dałeś na łapa. Nie gra z petą. Ty, mogę, to jest chyba góra.
Jest na pociągu był jakimś.
Czerwony. Tak. Leży czerwony.
Leży. Ej, co on tu robi?
No, chłop ma wyrąbane w ogóle ten zajebisty setupa, jak patrzy, nie?
On mi tu wbiegł, do siebie.
No ci mówię, no.
18 HP mam.
W ogóle to jest już tutaj, o. Ci nasi.
A on ma pakieta?
No nie, no ta ma. He has bomb. <laughs> Przegrają to, zobaczcie, są tacy idioci. Wow, brawo, wygrali. Wygrali rundę. Ile wygraliśmy? No, no właśnie, to super jest.
Obity jest jeden.
B have knob.
Wyjaśnieni.
I to zaraz gdzie jest ten najda wywalił chłop. To był smoke darmowy.
Nice.
Nie wiem, ja muszę grać jak szef. Ale są jakieś trójki, są jakieś nuby w ogóle. To powinniśmy tu kierować, Saszo. I on się później dziwi się, bo nie da się kryć sam. Oczywiście się da, ale trzeba dobrze stać. A...
Gdzie oni są? Już na sajdzie?
Ta, no w ogóle się...
Ej, jest za tobą, za tobą, za tobą.
Ta! To jest Enejda, to się...
Jest jeszcze góra, Castle. Boże, gdyby nie radar, to bym go nie zauważył. Tor.
Do mnie strzela. No to kto patrzy Ivy od tyłu?
No nie, on z Seta przyszedł. On z City przyszedł.
No to jakim prawem on mógł przejść CT?
No ja patrzyłem tylko tego. No, ladera, nie?
To gdzie ten drugi pajac był?
Może tamten typ już był na sajdzie.
To gdzie ten pajac był, że on mi chłop od CT mi wychodzi na plecy?
Nie zauważył. No i był.
Nie wiem, jak oni nie splantowali tej bomby.
I ciało może.
No pójdę tylko, że weź idź ty, a weź ty idź, a.
Wiesz. Ladera przyjdę.
No to idź kryć, ladera.
O, nice.
Ty, bo ja generalnie jeszcze dwa mecze i mam tego, siódemkę. Co trzymasz? Oni się już mentalnie poddadzą.
Co? W main może być, main może być. Jeszcze.
Ta, main!
Jest ladder.
Ladder. Boże, ale jest timing. Był... No jest. Leży Olof. Jeszcze jeden main jest. Leży main.
Dobra, nice. Olej, wyciągnęliśmy to roku.
No, teraz w ogóle nie mieli szans, chłopy. Chłop patrzy jak idiota tego, bo zamiast defensywnie się ustawić, po prostu dawać info, to chłop wjeżdża.
W side już może być, nie?
Ale jeden się wywalił, nie?
O, ej, na blisko, na blisko. Obok tego, konektora.
No co ja mam zrobić?
Góra jest.
Nie wiem, chłop mnie kryje jak idiota. Gdzie on jest?
Dobra, jak już na górze był.
No wiem, ale mi chodzi o pomarańczowego. No patrz. Niech defuje na raz. One, don't fake, don't fake. Widzisz? No i kto mówił, żeby nie sfejkował?
A ja ciebie to jesteś ty. Ja ci.
Jest Olaf chyba coś. Ta, jest Olaf. Zielony, za zielonym.
O.
No, nie będzie stary bez. No zdążę, ale... No właśnie, ale to.
Jest najgorzej, bo jest stara, a my Pottera kompletnie nie umiemy grać.
No i co, ale bo jest 11-4.
Jakiś pomysł?
No raz B, wygrywamy pistoletówkę. Wygrywamy pistoletówkę, hashtag.
Ale bombą <laughs> dostałem, strzeliłem.
<laughs> Nie wiem, co się stało. Dobra, dobra, dobra. Okej, git. Teraz my mamy kałachę, oni mają MP9. Czekaj, oni na pewno slashują Ivy na początku, spróbuję go zraszować.
Raszują pewnie. No, też mi się tak wydaje.
Mówiłem? Ty kurwa, pa. Przewidujemy przyszłość.
To mam jeden.
Nice. Dobra, wyjaśniliśmy ich. Pewnie jest boostuj mnie.
Jest jeden przebieg. Po lewej jest, czekaj. Chodź, chodź.
To był flash, myślałem, że to był co?
Mhm.
Jeszcze jeden jest po prawo jak coś.
Konektor nie jest.
O kurwa, co ja zrobiłem? Ty, jakiegoś one-way'a chyba wymyśliłem, pa. Kiedy będziesz, bo ja chcę flasha drabinkowy zraszować. Dawaj, dawaj szybko, raz!
Dawaj już, no. Już, już, już.
Leci flashbang.
Jest na tych oknie, on. Na oknie jest jeszcze jeden.
No, no, wychyl zielony. Ale szef.
Niebieski go zabije.
Ta, niebieski go zabije, no.
Jest jeden.
Jest taki pajac. Good job, Blue, you are the best player in the world with Galil. Nice. Super. No i dobra. Dobra, wyjaśniliśmy ich, super. Nice shop.
Aha, dobra, bo ty tam jesteś. Jeden ladder. Nie wiem, czy jest dalej ladder, ale...
Ty, dobry flashbang wymyśliłem, widziałeś to? Oto odbić bez kitu.
Gdzie jest?
Ej, to może być przydatne, znaczy to o.
No. W sumie? Może się przydać. Fajne zagięcie takie, no widzę.
O to. Nie, nie wierzę. Czemu musimy, jak jest jeden działek, to my musimy jeszcze trzech stracić, żeby wygrać rundę, po czym i tak ją wygrywamy. Quadra kill! Ale ich też wyjąłem, zobaczcie na odcinku to, nie?
Dobra, muszę to zobaczyć.
Palę okno i mam to w dupie. Jeden ID. I w ogóle jeden A. A niebieski to jest agent. Dwóch A-side Saszop masz. Cycki masz. No i zarąbiście. Konektor jest? Plantuj to na raz.
Oto.
Chłop dostaje info, że to jest konektor, po czym celuje się w stary BS-owy. Co jest?
Przez smoka mnie widzi, a ja go nie. Pff. Na prawo jest jeden. Jak splantuję bombę, to będzie ekstra. No i splantował bombę.
I mu przyjdzie od tyłu, no.
No i splantował bombę, widzowie. Dobra, fuleko, fuleko, fuleko.
Szkoda, że się zabić nie można, to nie.
Fuleko, guys one. Rush B. Wali chociaż?
No ale to nic nie zmieni.
Nie wierzę! Dobra, chociaż tyle. Full eco one, full eco and full, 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 full next. Dobra, Saszop, słuchaj. AWP.
Wupa, wupa, kamper.
AWP. AWP i wyjaśniamy.
Ubu, buda, buda.
To nic, czekajcie, nie wychylajcie przed swojego smoka, jest jeden. Leży. Też była AWP. Ej, nie mają ósmego poziomu, Saszop.
Najlepiej. Możecie cofać, a.
Spokojnie, spokojnie to rozegrałem, panowie. Nie ma czasu do pośpiechu. Zajebiście, mamy killa, jest spoko. I mamy drugiego killa. Jeden skraca tyły.
Behind, behind.
Main, main. One is main.
We got A, we got A.
One is main, man.
Main?
Main, main, tak, main. Dobra.
Leży main.
One connect, one connect.
No, Blue mnie tak blokuje. Plantuję, że pod ciebie było, e.
Palił się. Ty mój mnie pali.
Dobra, nasza runda już. Pod maina jest plantowane, pod ciebie jest. Pod wszystko.
Jest, podchodzi, dobra, nie żyje. Dobiliście go. Uważaj Ivy, nie? I stary BS może być.
No już nie wbije się. Chyba nie ma defusa, co? W sensie nie ma.
Jest, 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 za fade'em, no.
GG! Dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że się dobrze bawiliście. Bye!
Bajo.